Znajdujemy się w świeżo wyremontowanym oddziale chorób wewnętrznych Szpitala Świętej Elżbiety.
Skończyliśmy remont budynku zabytkowego, który ma ponad 100 lat, ale wewnątrz mamy XXI wiek.
Na oddziale wewnętrznych mamy 35 łóżek.
10 łóżek w pełni monitorowanych, monitorowanie wszystkich podstawowych funkcji życiowych, także chorzy mogą się tu czuć bezpiecznie. Szpital jest doskonale wyposażony w sprzęt medyczny. Wykonujemy wszystkie niezbędne procedury lecznicze, jakie są niezbędne na oddziale chorób wewnętrznych,
Mamy pracownię endoskopową, mamy pracownię RTG i oczywiście tomograf. Oddział wewnętrzny zabezpiecza tak naprawdę wszystkich pacjentów z naszego regionu, nie tylko z miasta Katowic.
a również i innych części Polski, bo wiedzą, że tutaj jest dobra opieka medyczna.
Szpital Świętej Elżbiety ma 128 lat. To jest szpital, który ma ogromną tradycję i dużą przeszłość. Tak naprawdę jest od zawsze tutaj w Katowicach, więc jest znanym szpitalem.
To podkreślają nasi chorzy, że w tym budynku czują się dobrze.